MMA Rocks i sports.pl. Z Maciejem Kawulskim, jednym z właścicieli KSW. Powiedz na szybko, jakie masz wrażenia po tej gali?
No miałem moment kryzysowy przed walką Mameda.
Nie ty jeden.
Rzeczywiście było ciężko. Znaczy nie inaczej, jeżeli chodzi o galę, absolutnie bardzo dobre wrażenia. Super energia, 7000 ludzi bardzo dobrze się bawiących, fajna produkcja, dobre walki. Myślę, że udowodniły one, że zawodników, których sprowadzamy, to jest rzeczywiście światowy poziom. No szkoda, że przegrał Janek, szkoda, że przegrał Maciek. Szkoda wielu walk. Cieszę się, że wygrał Aslambek, cieszę się, że wygrał Michał Materla. No i jestem mega szczęśliwy, że wygrał Mamed Khalidov i uradował jakby honor Polski i polskiej sceny MMA. I to jeszcze w takim stylu, no.
No tak, to w ogóle historia z happy endem, cała walka Mameda, biorąc pod uwagę problemy z wagą i też pewne szemrane oskarżenia na temat dopingu Jamesa Irwina. Czy rozważałeś w ogóle, co się może stać od wczoraj, jeżeli Mamed tą walkę by przegrał?
Rozważałem wczoraj wiele, wiele rzeczy. Mogę powiedzieć tyle, że wczorajszy wieczór był dla nas bardzo nerwowy. W trakcie właściwie głównych montaży, które tutaj trwały, my zamiast spędzać czas tutaj i dopinać galę, spędziliśmy wieczór w saunie z Jamesem Irwinem. I mogę powiedzieć jedno. Wydaje mi się, że po pierwsze pokazał wielki nieprofesjonalizm, bo ja rozumiem 400 gram, ja rozumiem 2 kilo, które można zrzucić przy świadomości, że wiesz, że zrzucisz to w te 2 godziny, które jest dane od federacji, natomiast 7 kilo przy próbie ściemniania na ręczniku to jest po pierwsze nieeleganckie, po drugie nieładne i jakby oficjalnie disuję Jamesa Irwina, uważam, że tak się nie robi. Mało tego, spędziłem z nim bardzo dużo czasu i wydaje mi się, że pogłoski na temat jego dopingu są po prostu prawdziwe. Ten facet jest absolutnie uzależniony od painkillerów. Jest po prostu zawodnikiem, który już kończy karierę, z różnych powodów zażywa różne środki i nie jestem przekonany, czy chciałbym go widzieć więcej na naszej federacji, walczącego dla naszej federacji.
Pytałem się o to wczoraj Martina Lewandowskiego, to samo pytanie chciałem zadać tobie, jakiej oglądalności się spodziewasz do tej gali? Szczytowej?
Słuchaj, życzyłbym sobie, żeby było w granicach 4 milionów, ale jeżeli złapiemy się w okolicach 3,5, to też będę szczęśliwy. Mam nadzieję, że nie poniżej.
Czy fakt, że gala przeciąga się do późnych godzin nocnych,
No nie, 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 ja mówię o piku, tak, bo średniej takiej na pewno nie złapiemy. Pamiętajmy, że wyciągając średnią z programów w jakiejś tam górnej ramówce Polsatu, mówimy o programach typu 45 minut godzinę. Nasza gala trwa 4 godziny, także im dłuższy program, tym ta średnia się zmniejsza, więc z matematycznego punktu widzenia jesteśmy jakby skazani na niemożność konkurencji z jakimiś serialami czy czymś innym, natomiast sprawdzajmy piki, tak? I myślę, że to, co powiedziałem przed chwilą, to jest realny pik dla nas.
Porozmawiamy <laughs> o gali w Gdańsku, która dzisiaj została oficjalnie zapowiedziana. Oficjalnie został na niej zapowiedziany też występ Mariusza Pudzianowskiego. Natomiast nie został na niej zapowiedziany przeciwnik Mariusza Pudzianowskiego. Jakie są wieści na ten temat, kiedy możemy się oficjalnie spodziewać tego? Myślę, że są pewne domysły.
No jak nie został zapowiedziany, to na pewno nie dlatego, żebym za chwilę zapowiedział tą walkę w wywiadzie dla was, a nie na antenie Polsatu. Przeciwnik Mariusza Pudzianowskiego nie jest jeszcze znany, tak? Również dla nas. Negocjujemy i jesteśmy na etapie bardzo zaawansowanych rozmów z kilkoma zawodnikami. Podejmujemy decyzję i wydaje mi się, że w tym temacie wszystko. A jeżeli chodzi o galę 21 maja w Ergo Arenie, to mogę powiedzieć już teraz oficjalnie, że na pewno jeśli nie ma jakiejś kontuzji, o której ja nie wiem, ale nie sądzę, sądząc po walce, wystąpi na niej Mamed Khalidov i wierzę, że również zobaczymy, skoro już jest na fali, w kolejnym starciu Michała Materlę. To jest to, czego się spodziewałbym na tej gali, bo Mariusz Pudzianowski jest już pewny.
Czy możesz powiedzieć, z kim byśmy w takim przypadku zobaczyli Mameda? Czy to będzie raczej Lindland, czy Leites, czy może w innym kierunku pójdziecie? Bo tych zawodników macie, rozumiem, macie zakontraktowanych, macie z nim ważne kontrakty, tak?
Tak, obu. Obydwu. Bardzo chciałbym, żeby to był jeden z tych zawodników, natomiast tak, jeżeli chodzi o Matta Lindlanda, nie wiem jak kontuzja. Jeżeli chodzi o Thalesa Leitesa, ze względu na kontuzję kolana nie wziął od nas walki i chwilę później wziął walkę w innej federacji. Nie wiem, jak wygląda jego sytuacja kontraktowa w tym momencie. My jakby nigdy nie ograniczaliśmy zawodników na większy obszar niż Polska, w związku z czym wydaje mi się, że te rozmowy nie powinny być tak trudne i wierzę, że uda nam się jednego z nich ściągnąć. Jeśli nie, absolutnie światowy poziom i czołówka dla Mameda Khalidowa w Sopocie. A życzyłbym sobie, żeby w listopadzie, w grudniu na 17 KSW Mamed Khalidov bił się wreszcie o pas 84 kg, międzynarodowy pas mistrza w kategorii 84 kg, bo dotychczas cały czas był mistrzem w kategorii 93 kg i dzisiaj oddał ten pas do walki Jan Błachowicz Sokoudjou, no i obecnie nosi go Thierry Sokoudjou.
No tak, dwóch zagranicznych zawodników zdobywało pasy dzisiaj, zarówno Sokoudjou, jak i Niko Puchaka. Czy jest szansa, że będziemy ich oglądać na waszych galach? Bo no wiadomo, że to jest mimo wszystko mniejsza atrakcja niż Polacy, gdyby dzierżyli te pasy.
Bez względu na wszystko, Federacja KSW i ring KSW ma być miejscem, w którym konfrontują się w naszym rozumieniu najciekawsi i najlepsi zawodnicy z tej części geograficznej, czy też w ogóle z tych, którzy są dostępni, którymi się interesujemy. Chciałbym, żeby ludzie uczyli się i polska publiczność poza tym, bo skoro nauczyliśmy ich MMA i nauczyliśmy ich oglądać i sprawiliśmy, że jest na to moda, to wierzę, że uda nam się też nauczyć oglądać zawodników jako zawodników. To się udało UFC, to się udało Pride'owi, tam się podziwia zawodników dlatego, że są świetni, a nie dlatego, że z jakiegoś kraju pochodzą. I chciałbym widzieć w ogóle takie MMA. Mnie nigdy niespecjalnie nie bawiły dyscypliny, w których patriotyzm lokalny był najważniejszy, czy też flaga.
Chociaż jest to istotne dla ludzi, tylko umiejętności. Jeżeli kiedyś na ringu KSW gwiazdy, które będziemy oglądać, będą doceniane za walki, za umiejętności, a nie za pochodzenie, to ja będę tym szczęśliwszy.
Najwięcej kontrowersji dotyczy przerwania walki przez Tomasza Brondera w walce Macieja Górskiego. Maciej nie mógł się pogodzić z tą decyzją, jak ty ją oceniasz?
Już piąty wywiad udzielam i piąty raz będę konsekwentnie mówił to samo. Nie podobało mi się zachowanie Maćka w ringu. Uważam, że z decyzjami sędziowskimi się nie dyskutuje, szczególnie we własnej federacji. Jeżeli sędzia przerywa walkę i jakby sędzia przede wszystkim ma stać na straży bezpieczeństwa zawodnika i jeżeli Tomek Bronder tak uznał, to znaczy, że chciał przede wszystkim chronić jego zdrowie. Nawet jeśli zrobił to chwilę za wcześnie, to na pewno nie ze złości. Można takie rzeczy analizować później. Ring nie jest miejscem do tego, żeby rozliczać takie sprawy. Tyle na ten temat. Jeżeli chcesz wiedzieć, co myślę o tym, czy to było słuszne, czy nie, powiem Ci, jak obejrzę walkę. Ja mam niestety ten minus, że w trakcie gali jestem w reżyserce, gdzie często odrywają mnie od walki inne rzeczy, więc zwykle po gali nie jestem w stanie tak kompletnie wypowiedzieć się o samych walkach, ale chętnie udzielę tej wypowiedzi, jak ją tylko obejrzę, czyli jutro na przykład.
Krzysztof Kułak prawdopodobnie nie wyleczy się do majowej.
Na pewno nie.
No na pewno nie. Tam mamy zobaczyć Michała Materlę. Czy istnieje możliwość zestawienia Michała Materli z Jamesem Zikiciem, który dzisiaj wygrał z Antkiem?
Tak. Jest taka możliwość, podejmiemy takie rozmowy, to by była bardzo ciekawa walka. Natomiast nie mówię ostatecznie tak, tak? To jakby po pierwsze trzeba spytać Jamesa Zikicza, po drugie Michała Materlę, po trzecie my się musimy zastanowić, czy to rzeczywiście byłaby walka, która by jakby była w porządku tej drogi do pasa welterweight.
Middleweight.
Middleweight, przepraszam.
Chyba wszystko. To wszystko. Dziękuję w takim wypadku bardzo za wywiad.